Kain jest pierwszym mordercą. Potęgi jego zbrodni dodaje fakt, że zabija własnego brata. Nie jest to jednak pierwszy przelew krwi w Biblii. Owszem, krew Abla jest pierwszą ludzką przelaną krwią, jednak już wcześniej Bóg zabija zwierzęta, aby dać Adamowi i Ewie zwierzęce skóry po wygnaniu ich z powodu grzechu z ogrodu Eden. Wcześniej również Abel zabija zwierzę, żeby złożyć je w ofierze. Zatem pierwsze rozdziały Biblii mają kilka odniesień do uśmiercania i co ważne, nie jest, nie zawsze jest to uśmiercanie złe, grzeszne, jak na przykład zapowiedź zniszczenia łba węża przez potomka Ewy. W pewnym kontekście określonym przez Boga zabijanie jest więc dobre i uzasadnione, zaś zaniechanie zabijania jest po prostu złe, niegodziwe i grzeszne. Abel miał ślady krwi zwierzęcia na rękach, ale był niewinny. Kain nie chciał mieć rąk we krwi baranka i stał się winny. Zabrudził jednak potem ręce krwią, ale osoby, której nie wolno mu było skrzywdzić. Także wszystko więc zależy od tego, kto, kogo i w jakim kontekście, kiedy uśmierca. Dlatego nie możemy sformułować niekiedy takiej bezrefleksyjnej, ogólnej zasady, że nigdy nikogo w żadnych okolicznościach nie wolno zabijać. Pismo Święte najzwyczajniej tego nie naucza. Są sytuacje, kiedy nie tylko można, ale i należy zabić, jeżeli człowiek chce być posłuszny Bożym przykazaniom. Przykładowo, wojna obrona, obronna Ukraińców przeciwko rosyjskiej napaści to jest przykład uzasadnionego i sprawiedliwego odbierania życia najeźdźcy. Brak reakcji oznaczałby po prostu triumf zła, triumf tyranii, okrucieństwa, zniewolenia. Także Biblia nie jest księgą pacyfistyczną. Sam Bóg jest wojownikiem, a jego celem w świecie jest zniszczenie wszystkich jego wrogów. Grzechu, szatana, zła, śmierci. Poprzez nawrócenie nasza więź z Bogiem jest odnowiona. Jesteśmy wcieleni niejako do jego duchowej armii. Jesteśmy duchowymi żołnierzami, jak mówi apostoł Paweł w drugim liście do Tymoteusza dwa trzy. Weź udział w trudach i przeciwnościach jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa, mówi apostoł. Przede wszystkim każdy z nas powinien uśmiercać w sobie grzeszne nawyki, złe pożądanie, zawiść, lenistwo, grzeszny gniew, pychę. Zatem po prostu wyruszajmy do naszych duchowych bitew. Te bitwy, tak jak mamy teraz sytuację na Ukrainie, są obrazem, można powiedzieć, tych najważniejszych duchowych bitew, które każdy z nas powinien toczyć. Są obrazem konieczności uśmiercania grzechu w naszym życiu. I do tego Cię serdecznie zachęcam.